Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Danielus, a przed wami G G United F C, czyli droga do mistrzostwa FIFA Ultimate Team piętnaście, a raczej FIFA piętnaście Ultimate Team. Jak widzicie, przed wami skład e, hybrydowy, czyli skład oparty na lidze holenderskiej, którym gra mi się naprawdę dobrze, Cvitanich i reszta radzą sobie e, wyśmienicie, więc mam nadzieję, że tak będzie w tym meczu. Mam nadzieję również, że nie stracę w końcu bramki na samym początku spotkania, bo to jest trochę irytujące, ale to się staje już... Uohoho! Candreva, Palacio, Gervinho w ataku, Lichtsteiner, Asamoah, Hernanes, Pjanic, Chiellini i Bonucci in form, Barzagli, no i Handanovic na bramce. No cała jedenastka znana doskonale wszystkim fanom Ligi Włoskiej. Ja może do nich się nie zaliczam, ale jednak piłkę nożną trochę śledzę, więc mniej więcej orientuję się, co tu mamy za zawodników. Myślę, że generalnie to każdy, kto gra w FIFA, to naprawdę pogłębia swoją wiedzę na temat piłki, szczególnie jeżeli chodzi o nazwiska i kluby, w których grają dani piłkarze.
Witają Państwa Włodzimierz Baranowski, Dariusz Szpakowski. My
Ale dobra, wracamy już na boisko, mecz rozpoczęty. No i mamy pierwszą minutę spotkania, w sumie drugą. I akcja rywala, no i co? I gol.
uderza, uderza.
Tak, to jest właśnie to, co stało się tradycją w moich filmach, można już tak powiedzieć. Zresztą od zawsze tak miałem, że jakoś na początku te bramki padają.
Blisko pole karne.
Ósma minuta spotkania, szansa teraz Narsin dośrodkowuje, no i tutaj Locadia umieszcza piłkę w siatce, nie ma żadnego problemu z tym, żeby pokonać bramkarza rywali, no i cieszynka e, znajoma oczywiście, jeżeli chodzi o mój klub. Mamy jeden do jednego w dziewiątej minucie spotkania, no i zapowiada się festiwal goli, jak będzie zobaczymy, ale bramka, no, no cóż powiedzieć, bramkarz nie zareagował.
W powietrzu jest
Może tak, po prostu zero reakcji ze strony bramkarza, no i stąd ta bramka.
Przytomnie.
Locadia, ładna teraz wymiana piłek pomiędzy moimi zawodnikami. Locadia sam na sam, no ale niestety e, Handanovic, tak? Chyba.
Czekamy na
Tak, Handanovic e, poradził sobie bez problemu i zatrzymał naszego napastnika. Narsin, nie, Wijnaldum dośrodkowuje, a nie jednak strzela, ale proszę bardzo. E, piłka naprawdę była bliska dojścia do celu. Teraz sporna sytuacja, ale jednak sędzia nie zatrzymał gry. Ładna wymiana piłek. E, mamy dośrodkowanie Locadia, no i druga bramka, jeżeli dobrze widzę. A chyba tak, bo on jest właśnie kapitanem mojego zespołu. No i prowadzimy jeden do dwóch, odrobione straty, e, nawet już strzelona dodatkowa bramka. Myślę, że pierwsza połowa całkiem udana. Handanovic tutaj troszkę pomylił się w obliczeniach, jeżeli chodzi o lot piłki, no i jest gol. czterdziesta druga minuta, końcówka pierwszej połowy. Proszę bardzo, jaka ofensywna akcja drużyny mojego rywala, ale na szczęście Cillessen był na miejscu. Teraz jeszcze jedna szansa, ale nie trafia z kilku metrów do bramki rywal.
Bruma. No tu jeszcze strzał na koniec pierwszej połowy, też groźnie, też niebezpiecznie, bo jak ta piłka by wpadła w światło bramki, no to mielibyśmy dwa do dwóch, ale tak nie jest. Lokadia, początek drugiej połowy i ofensywne natarcie z mojej strony, niestety niezakończone bramką. Gervinho. Gervinho wbiega w pole karne, bardzo szybki zawodnik, nieprzyjemny do krycia, silny. No i proszę, jak pokazuje powtórka, mamy faul pociągnięty za koszulkę przez naszego obrońcę. No i Candreva umieszcza bez problemu piłkę w siatce. Mamy dwa, no, przepraszam, trzy do dwóch. trzy do dwóch w pięćdziesiątej minucie. To jeszcze nie jest yy, porażka, no tak na to trzeba spojrzeć, bo mamy dużo czasu, żeby to odrobić. Lokadia, ależ uderzenie, niewiele tam zabrakło, Handanowicz nie miałby nic do powiedzenia. Teraz znowu szansa przed moim rywalem, Candreva, słupek, ale chyba tam był spalony, sędzia pokazuje, tak jest, chorągiewka uniesiona. Wybaczcie, ja się pomyliłem, oczywiście mamy wynik dwa do dwóch, więc to jeszcze nie jest zły wynik, natomiast tutaj już niestety ten, o którym mówiłem wcześniej, staje się faktem, czyli trzy do dwóch przegrywamy, no. No cóż zrobić, strzał z dystansu, ale Handanowicz takie strzały łapie na śniadanie. E, teraz Cambiasso, Cambiasso z dystansu, ale niestety daleko od bramki, ale był faul, sędzia coś tam zauważył, pokazał nawet żółtą kartkę. To jest, to jest rzadkość ostatnio u mnie, Hernanes obdarzony właśnie tym kartonikiem. No i Cuadrado, lewy obrońca, będzie strzelał i gol! Fantastyczne uderzenie sprzed pola karnego z rzutu wolnego. No i to jest Cuadrado, to jest etatowy wykonawca w moim klubie właśnie w tym składzie akurat rzutów wolnych. Proszę zobaczyć, jakie piękne uderzenie. No może nie było to przy samym słupku, ani przy samej poprzeczce, ale jednak mimo wszystko Handanowicz nie miał nic do powiedzenia. Lichtsteiner i na szczęście Cillessen. Tutaj jeszcze szansa dla rywala, ale sędzia gwiżdże. Kończymy to spotkanie wynikiem trzy do trzech. Remis myślę, że zasłużony, bo obie strony miały swoje sytuacje, jednakowoż chciałoby się pokonać taki włoski skład, gdzie mamy dwa informy. E, takim składem, jaki ja zaprezentowałem, e, czyli hybrydą i to niskich lotów, no bo umówmy się, no tak to wygląda, tyle tylko, że tą hybrydą przyjemnie i dobrze się gra. Lokadia graczem spotkania, zdobywca dwóch bramek. Narsin asystował. No to jest zawodnik, który często asystuje, nawet strzela bramki, więc ja jestem z niego bardzo zadowolony. Myślę, że mecz całkiem udany, no i skasujemy tam parę coinsów, ale co to są za coinsy, jak my chcemy kupować gwiazdy? Ech, dwa zwycięstwa, jeden remis, dwie porażki. No, jak będzie dalej? Jak będzie dalej?
Oto i skład na najbliższe spotkanie. Czyli oczywiście nasz główny, znaczy mój główny skład. Rywal znaleziony, jakiś Kamil pięć K. No, wysoko się nie ceni. Ale zobaczymy, jak będzie na boisku. Kogo tu mamy? Juventus, zgranie sto. Wow, ho, ho, Hamsik. Eee... Higuain, Tevez, Pjanic, Pogba, Vidal. Tak zamarłem na chwilę, bo znowu mi się trafił konkretny przeciwnik i bardzo, bardzo wymagający rywal.
Prezentują się solidnie w tym sezonie, co najmniej na miarę utrzymania w lidze, a kto wie, może po...
E, Do, dobry skład, do, dobrzy piłkarze, no ale zobaczymy, może ta liga angielska coś z siebie tutaj wyciągnie, no gdzież tam oczywiście, druga minuta i ja tracę gola.
Carlos Tevez. Po raz pierwszy piłka w siatce w tym spotkaniu. jeden do zera.
Odliczajcie już w następnym odcinku sekundy po prostu, kiedy te bramki będą padać, bo to jest tragedia.
Ładna dwójkowa wymiana piłek.
Fernando do Nasriego, Nasri e, podaje do Clichy'ego, Clichy, proszę bardzo, gdzie wbiegł Fernandinho, ale niestety nie ustrzelił tym razem bramki.
Szansa! Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie... Tevez. Dobra główka utrzymujący piłkę.
Clichy, no niestety Higuain urwał się i no Szczęsny teraz wykazał się refleksem.
Jest zawodnik na czystej pozycji. Jest okazja! Fernandinho.
Ładnie. O, teraz będzie podanie do Remiego. No może Remi, no przejmuje piłkę.
Czy to wykorzysta?
Remi!
Uderzenie i znowu remis, proszę Państwa.
Gol! jeden jeden, jedenasta minuta. No i znowu ładnie się rozpoczyna bramkowo to spotkanie. Chociaż ten błąd bramkarza, no wybaczcie, ale co tu zrobił Buffon? Bo chyba on stoi na bramce. Co on tutaj zrobił? Mam nadzieję, że będzie powtórka, ale ta piłka jakby odbiła mu się od buta.
Pełni uzasadniona radość, bo ten gol daje wyrównanie.
Tak, wyjście Buffona, nie wiem, nie wiem, czy on chciał ją wybijać, może wcisnął dwa przyciski, nie mam pojęcia, co on tu zrobił.
Hamzik.
Zresztą nie moja, nie moja w tym głowa jakaś.
Czy to wykorzysta?
Hamsik, Hamsik, słupek, no i na szczęście jest piłka wybita.
Uderza! Dośrodkowanie. No i mamy dośrodkowanie.
Remi nie dał rady, ale jest jeszcze Fernando, no a ten nigdy nie trafia w bramkę, niestety on jest dobry w defensywie, ale w ofensywie to już nie.
Strzela! Tuż nad poprzeczką. Będzie szansa na bramkę. Pole karne. Do przerwy jeden do jednego.
No i mamy koniec pierwszej połowy spotkania, wynik remisowy jeden do jednego.
Koniec pierwszej części spotkania i mamy walczyć przechwyt.
No i zapowiada się dosyć ostra druga połowa.
Pomyłka mogła za...
Zobaczymy. Pogba.
Uderzenie w stronę bramki.
No i niestety Szczęsny wybił tym razem piłkę przed siebie, a tam już czyhał, jeżeli dobrze widzę, Carlos Tevez i umieszcza piłkę w siatce bez najmniejszych problemów.
Carlos Tevez. Brawo, gol, który daje im prowadzenie.
No dojdź! I nie doszedł.
Pokazuje spokój, opanowanie.
A szkoda. Nasri.
Samir Nasri.
Dobre dośrodkowanie. No i teraz może!
Remi! Remi! Świetna obrona.
Niestety.
Udane czysto odebranie.
Remi był blisko, ale jeszcze daleko. Remi tym razem, no i znowu obrona Buffona.
Broni.
Podanie do Remiego, no jakby do kogoś innego miało być to podanie.
Dobre, ależ uderzenie.
Remi w polu karnym, Remi! I niestety tylko boczna siatka.
Próbują wyrównać, ale na próba.
Teraz szansa Teveza. Tevez zbiega do środka, jest już w polu karnym. Tevez mija obrońców. Tevez, Tevez jest już przed szansą, no i Cillessen na szczęście.
Czy to wykorzysta?
Boże, Cillessen, już mi się myli z tamtym naszym drugim składem. Remi teraz seria zwodów, oczywiście na bramce Szczęsny i wykazał się kolejną dobrą interwencją, a Remi jest przed szansą.
Czy to wykorzysta?
Piękne podanie!
Dobra okazja.
Boże święty, spojenie!
Poprzeczka!
Nie wierzę, nie wierzę, to był chyba Fernando.
Nadal w grze.
Nie, to był Fernandinho. Fernando właśnie tak strzela. Nasri, zgranie do środka, świetne. Fer, e, Remi nie dał rady, jeszcze jest, jest szansa, czy nie? Fernando, Nasri. Jesteśmy w polu karnym, Fernandinho. No niestety piłka nie dochodzi do niego i teraz Nasri.
Mało czasu, ale wszystko może się jeszcze zdarzyć.
Campbell, no jak widzicie, cisnę mocno, bardzo gonię ten wynik, chcę ustrzelić tutaj bramkę. Campbell, Campbell zbliża się do pola karnego, on jest bardzo szybki, teraz podaje do środka, ale nic z tego nie wychodzi. Zabaleta, walczymy, walczymy, dziewięćdziesiąta minuta, pięć minut doliczono. E, Fernando, Remi, e, Campbell, no będzie szansa, Campbell, gol!
Trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Na ostatniej lidze utrzymają to jednobramkowe prowadzenie, a tymczasem jest remis.
dwa dwa. Pięknie, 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 no to jest końcówka spotkania, bo trzeba walczyć do końca.
Nie dość, że piękna bramka.
Zgrywamy piłkę, no i sędzia kończy to spotkanie, kończy ten mecz.
Katastrofalne podanie. Koniec meczu, remis dwa do dwóch.
No i drugi remis. No niestety, czasami tak bywa, ale bramkowy. No, oglądaliście się trochę goli.
Na pewno woleliby wygraną, ale ten remis pozwala im wydostać się ze strefy.
Część z nich oczywiście nawet, nawet, e, niestety żadnej jakiejś super pięknej. Na co robił Higuain z Tevezem, to już pozostawiam bez komentarza.
Zapewnili sobie utrzymanie na kolejny sezon.
Także dziękuję wam serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek, który mam nadzieję będzie się działo. E, no i wyjdziemy może w końcu z tej ligi siódmej, no bo by wypadało trafić do kolejnej. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się i do usłyszenia.
Welcome to Fantasy World. Bangladesh. Dominion Young.